Jakie plany na walentynki?
W sumie to jeszcze nie mam żadnych planów i pewnie spędzę je jak taki regularny dzień, bo jakoś tak specjalnie ich nie obchodzę. No może tam się złożę jakieś życzenia, jakieś kobicie czy coś, ale tak to raczej nic nie planuję tak specjalnie.
Jakiś prezent?
Musiałbym się zastanowić, jak mój budżet studencki czy pozwoli na jakiś prezent. <laughs> Ale pewnie jakiegoś symbolicznego kwiatka dostanie.
Tutaj na miejscu, czy gdzieś poza Świnoujściem?
Akurat tak się składa, że będę miał już wolne po sesji, także tu na miejscu.
Co planujesz na, wa- na walentynki?
Prawdopodobnie spędzę ten dzień z przyjaciółkami, e, bo nie mam jakichś takich większych planów i no. <laughs>
A planujecie sobie wręczyć jakieś prezenty?
Raczej nie. Raczej wręczamy sobie tylko prezenty na jakieś święta, czy jakieś takie większe okazje niż jakieś walentynki.
I gdzie spędzacie ten dzień?
U którejś z nas w domu. <laughs> Nie, raczej nie.
Nie wychodzicie nigdzie na miasto?
Znaczy no może wyjdziemy gdzieś przejść się, a tak to. Albo może do kina pójdziemy. W ostatnim takim wypadku jakby. <laughs>
Jakieś plany, jak spędzić ten, ten jeden dzień?
Ten jeden dzień mam gdzieś tam w głowie swoje plany, tylko za, powiedzmy, za kamerą stoi moja dziewczyna. Ciężko mi o tym teraz mówić, po prostu nie chcę o tym mówić. A tak to polecam też y, po prostu przez cały rok y, jakby obdarowywać się tak nawzajem y, miłością i prezentami i będzie wszystko okej.
A spędzacie je na miejscu?
Y, Nie, nie na miejscu.
A gdzie?
Poza Świnoujściem.
A dokładnie?
Dokładnie. E, To no, znaczy zachodniopomorskie. Zostajemy cały czas w zachodniopomorskim, tak? Tylko że e, daleko od morza. No, no.
Drogi prezent?
Jeszcze raz?
Drogi prezent pan wybrał?
Czy drogi? Znaczy, no to jest... Ciężko, ciężko powiedzieć, czy to jest drogie. Zależy dla kogo to jest drogie też, tak?
Takie coś od serca, prawda?
Coś od serca, no.
Walentynki to niby jest taki dzień zakochanych, ale jak się kogoś kocha, to się kocha codziennie, a nie tylko w jeden dzień. I nie oczekuję też jakichś prezentów czy czegoś, po prostu żeby miło spędzić czas ze sobą.
A sama pani coś szykuje?
Jeszcze nie myślałam o tym, jeszcze jest trochę czasu, <laughs> więc na spokojnie.
Zostały tylko dwa tygodnie, przypominam.
E, tam, tam. Na ostatnią chwilę zawsze, tak jak mój partner też na ostatnią chwilę, więc coś się wymyśli.
Ale planujecie coś bardziej w Świnoujściu, czy może poza Świnoujściem?
No poza Świnoujściem raczej nie, no bo jednak to już będzie szkoła, będzie trzeba się przygotować do matury i tak dalej. Więc raczej jakiś spacer właśnie gdzieś do restauracji i albo coś w domu spędzić, film obejrzeć i tyle.
Obchodzi pani walentynki?
Nie.
A dla, dlaczego?
E, powiedzmy, że osoba, z którą chciałabym je spędzić, jest... Nawet nie chcę tego komentować.
<laughs> Dobrze, <laughs> przepraszam. <laughs> Obchodzicie walentynki?
Tak, obchodzimy walentynki, tak.
Tak, tak.
Jak wygląda wasz taki dzień e, walentynkowy?
No zazwyczaj jeśli nie mamy z kim, to spędzamy ze sobą te walentynki.
Dokładnie.
Spotykamy się na jakieś dobre, kaloryczne jedzenie <laughs> i jakoś dajemy radę.
Tak, bo to nie jest święto tylko miłości, takiej miłości, ale też miłości między przyjaciółmi.
Tak.
I w taki sposób też próbujemy je obchodzić.
A też dajecie między sobą prezenty?
My jesteśmy swoimi prezentami, więc to nam wystarczy.
Tak, tak.
Jak przygotowania do walentynek?
No, w tym roku słabo, ponieważ moje wszystkie plany walentynkowe legły w gruzach. Ponieważ mój chłopak jest z Brazylii i niestety w tym roku kontrakty nam się nie nałożyły, on musi jechać do R P A, e, a ja jadę do Barcelony, mieliśmy spotkać się w Mediolanie, ale wszystko się pokrzyżowało, więc no nasze walentynki dopiero będą w marcu najprawdopodobniej albo koło kwietnia, więc mamy trochę długą przerwę, ale to nie znaczy, że randki na Facebooku nie będzie, bo będzie na pewno w internecie.
Jak będzie wyglądała ta randka?
A na pewno jakoś chwilę porozmawiamy, poszepczemy sobie miłe słówka. <laughs> No cóż mogę powiedzieć, no trzeba doceniać każdą chwilę, tak? No, no tak wyszło, no. Ale są chińskie walentynki, w Chi-, w Chinach się poznaliśmy, możemy chodzić chińskie walentynki akurat w sierpniu, będziemy się widzieć, więc super.
Jakieś prezenty sobie wręczacie, czy może bez?
Raczej sobie prezenty wręczymy, jak się spotkamy, bo niestety wysyłanie paczek zajmuje za długo czasu. E, Prezent wysłany na gwiazdkę szóstego grudnia doszedł tydzień temu, <laughs> więc no nie będę ukrywać, nie ma sensu wysyłania prezentu, przychodzą zbyt dużym opóźnieniem.
Obchodzicie walentynki?
Tak.
No ja nie akurat.
<laughs> Ja w tym roku tak, chyba pierwszy raz w ogóle.
A jakie plany?
No, planujemy pójść do kina w czwórkę, bo mam tutaj przyjaciół, z którymi się wybiorę do kina na Planetę Singli, o.
Jakieś prezenty szykujecie?
Tak, <laughs> muszę zamówić. No, to będzie niespodzianka na razie.
Co pani szykuje na walentynki?
A, nic nie szykuję, bo jestem samotna.
A nie wręcza pani nawet jakimś znajomym prezentu? Nic kompletnie?
Nie. Mm.
A jak pani obchodzi taki dzień?
E, nic, jestem w pracy, pracuję. <laughs> Nic nie robię.
A w domu coś, nie wiem, jakieś lody, wieczór z serialami?
A to prędzej z filmem, o. Mm.
I jak już, to jakiś romantyczny, czy może coś innego?
E, lubię komedię. Lubię się pośmiać. <laughs>
Co planujesz na walentynki?
A no pewnie sobie wyjdę gdzieś z domu. Ale nie wiem jeszcze gdzie.
A w- zamierzasz wręczyć komuś jakiś prezent?
Nie. Nie, ja nie. Może kiedyś, ale nie teraz.
A dlaczego?
No bo nie chce mi się, sobie posiedzę w chacie pewnie. Sobie zjem coś może na mieście.
Będzie fajnie. Będę się bawił super.
Co pani szykuje na walentynki?
Niespodzianka dla męża.
A jaka to będzie niespodzianka?
No nie mogę zdradzić.
A to jakiś, jakaś rzecz materialna czy coś?
Yy, nie, taka bardziej osobista.
I spędzają państwo to w Świnoujściu ten czas?
Tak, w Świnoujściu. Yy, planuję zabrać męża na kolację, chyba że wcześniej on mnie zabierze. <laughs> No i oczywiście jeszcze niespodzianka w domu.
Co planujecie na walentynki? Spędzicie je razem?
Myślę, że spędzimy je w gronie y, najbliższych przyjaciół. Pozdrawiam od razu gang Maćków i moją mamę pozdrawiam, chciałem pozdrowić mamę. Mm, walentynki. Co ja mogę dużo powiedzieć na temat tego święta? Walentynki będę walił drinki oczywiście. To jest jedyna opcja, jaka może być dostępna. Masz coś do powiedzenia?
Nie, nie mam nic.
Bez komentarza?
Bez komentarza.
Spędzacie je w domu, dajecie komuś prezenty, jak to wygląda?
Mm, walentynki? Ja uważam, że chyba najlepiej iść do klubu. Poznać na przykład nowe osoby, nowe towarzystwo. Mm, wiadomo, że trochę się napić z tymi Polakami. Wiadomo, o czym mówię. To wszystko.
Co planujesz na walentynki?
Zamierzam je spędzić z koleżanką, pójdziemy na lody.
A poza tym będziecie coś jeszcze robiły?
Może kino, nie wiem.
A jak już, to na jaki film?
Nie wiem, komedia.
Czyli może aromantyczne?
Może, zobaczymy.
Czas pokaże. Tak. <laughs> Dziękuję. Jak pan będzie spędzał walentynki?
Bardzo dobrze.
A planuje pan coś może?
Tak. Można. Super.
Ale co?
Co?
Co pan planuje?
E, fajna kobieta, polska kobieta, lepsza kobieta. Ja bardzo lubię Polski. Ja pięć lat teraz mieszkam w Polski. E, podobno mi. Ja kocham wszystkich Polaków. Bardzo fajnie.
A jak będzie pan spędzał walentynki z żoną, z dziećmi?
E, ja idę z żoną, e, dużo razy z kolegą, koleżanka. O, jedziemy, bawimy. O, bardzo dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję, ja, ja dziękuję.
Dziękuję.